Zużyłem całe swoje oszczędności na budowę domku gościnnego na podwórku moich rodziców, wierząc, że jest on przeznaczony dla mnie. W chwili, gdy był skończony, tata wręczył mi bagaże. Twoja siostra potrzebuje tego bardziej niż ty, powiedział. Odeszłam w milczeniu. Minął tydzień. Zadzwonili do mnie w szale, gdy zdali sobie sprawę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. To wciąż surrealistyczne uczucie. Przez lata dokonywałem ostrożnych wyborów, aby zbudować stabilną przyszłość. Nie byłem nieostrożny z pieniędzmi. Nigdy nie zachowywałem się nieodpowiedzialnie. Przestrzegałem wszystkich zasad, robiłem wszystko jak należy. Kiedy w końcu pogodziłem się z tym, że kupno własnego domu jest poza moim zasięgiem, moi rodzice wpadli na pomysł. Zbudować mały pensjonat na ich ziemi. Brzmiało to idealnie. To będzie twoje na zawsze, powiedziała mi mama. To inwestycja w twoją przyszłość, kochanie, a ja im uwierzyłam. Włożyłam w to każdy grosz, wszystkie moje weekendy, czas wolny. Pracując ramię w ramię z wykonawcami, upewniając się, że wszystko zostało zrobione jak należy. Wybrałem podłogi, szafki, każdy mały akcent, który sprawił, że poczułem się osobiście. Miesiącami wyobrażałam sobie, jak tam mieszkam. To nie był tylko pokój gościnny, to był mój dom, moje schronienie. Potem nadszedł dzień przeprowadzki, ale zamiast klucza, mój tata od niechcenia wręczył mi torby i powiedział słowa, które do dziś przyprawiają mnie o mdłości. Twoja siostra potrzebuje tego bardziej niż ty, tak po prostu, jakbym nic nie znaczyła. Najbardziej zabolało mnie to, jak normalne się to wydawało. Nie było żadnego żalu, żadnej pauzy. Dokonali wyboru na długo przed tym, zanim się o tym dowiedziałem. Stałam tam, oszołomiona, na wpół oczekując, że się uśmiechnie i powie, że to był żart, ale tak się nie stało. Odwróciłam się do matki, mając nadzieję, że zobaczę w niej skruchę, jakieś wątpliwości. Westchnęła tylko i uśmiechnęła się. Jakby to była najbardziej logiczna rzecz na świecie. Jesteś młoda, Emily. Nie masz męża ani dzieci. Wylądujesz na nogach. Ale twojej siostrze da to nowy początek. Żołądek mi opadł. Obiecałaś, że to będzie moje, powiedziałam drżącym głosem. Mama znowu westchnęła, jakbym była nierozsądna. To wciąż część rodziny, kochanie. A rodzina pomaga rodzinie. Spojrzałam na siostrę, na której twarzy nie było nawet śladu poczucia winy. To znaczy, tak naprawdę tego nie potrzebujesz, E M, powiedziała, wzruszając ramionami. I to nie tak, że płaciłaś czynsz czy coś. Prawie się roześmiałam, nie dlatego, że było to zabawne, ale dlatego, że było to absolutnie absurdalne. Zapłaciłam za wszystko, koszty budowy, materiały, robociznę, urządzenia, wszystko. To wszystko były moje pieniądze. A jednak w jakiś sposób robili ze mnie egoistkę, bo chciałam mieszkać w przestrzeni, którą stworzyłam. Chciałem krzyczeć, walczyć, domagać się tego, co mi się należało. Ale kiedy spojrzałem na ich twarze, Zdałem sobie sprawę, że to nie ma znaczenia. Podjęli decyzję dawno temu. Nigdy nie chcieli, żebym tam mieszkał. Potrzebowali mnie tylko, żebym to zbudował. Budowałem własnymi rękami. Żadnych kłótni, żadnych krzyków, tylko cisza. Po prostu odszedłem i myślę, że to zdezorientowało ich bardziej niż cokolwiek innego. Może spodziewali się, że będę błagać, próbować negocjować. Walczyć o coś, co już było moje. Byłem zbyt zmęczony, więc wyszedłem i wtedy zaczęła się prawdziwa cisza. Na początku nie dzwonili, nie meldowali się. Myślę, że założyli, że wrócę, czołgając się. Może myśleli, że zmienię zdanie i zaproponuję, że będę dzielić pensjonat z siostrą. Tak się nie stało. Zamiast tego zerwałem kontakt, nie w oficjalny, dramatyczny sposób. Po prostu przestałem być dostępny i czekałem, ponieważ w głębi duszy wiedziałem coś, czego oni nie wiedzieli. Wiedziałem, że poszli na skróty. Tak ostrożnie wybierałem wykonawców, upewniając się, że wszystko zostało zrobione jak należy. Ale pod sam koniec procesu mój tata zdecydował się zaoszczędzić pieniądze, zatrudniając własnego faceta do wykończenia niektórych ostatnich szczegółów. Rzeczy takie jak hydraulika, elektryka, ostatnia warstwa farby. Powiedziałem mu, że to błąd. Powiedziałam mu, żeby pozwolił skończyć profesjonalistom, ale on się roześmiał. Emily, za bardzo się martwisz. Mój facet wie, co robi, poza tym po co marnować więcej pieniędzy? W końcu odpuściłam. W końcu to ja miałam tam mieszkać. Gdyby coś poszło nie tak, poradziłabym sobie z tym, ale teraz, teraz, to był problem mojej siostry. Tydzień później zadzwoniła moja mama. Zignorowałam ją, potem siostra. Zignorowałam ją, a potem tatę. Zanim sprawdziłem telefon, miałem już sześć nieodebranych połączeń. W końcu odsłuchałam pocztę głosową od mamy. Jej głos był napięty, zirytowany, a nie przepraszający. Emily, nie wiem, czy coś zrobiłaś, czy o czymś wiedziałaś. Ale pensjonat ma poważny problem. Instalacja hydrauliczna przecieka do ścian. Elektryk musiał coś zepsuć, bo ciągle nie ma prądu. Gdzieś w środku unosi się okropny zapach. Twoja siostra nie może się jeszcze wprowadzić. Musimy porozmawiać. Puściłem to dwa razy, a potem wyszedłem. Nie dlatego, że coś zrobiłem, nie dlatego, że to zaplanowałem, ale dlatego, że zrobili to sobie w chwili, gdy odszedłem. Zdali sobie sprawę, jak bardzo mnie potrzebują i że już nie wrócę. Zignorowałem pocztę głosową matki. Nie z powodu małostkowości, nie dlatego, że chciałem się zemścić, ale dlatego, że po raz pierwszy w życiu to nie był mój problem. Nic nie zrobiłem temu domowi. Nie sabotowałem go, nie zostawiłem niczego niedokończonego. Jedyne, co zrobiłem, to odszedłem, a teraz, tydzień później, już się rozpadał. Siedziałam z telefonem na kolanach, wpatrując się w nieodebrane połączenia. Wiedziałem, że powinienem coś poczuć. Satysfakcję. Złość. Ulgę. Ale głównie czułem pustkę.
Ponieważ nie chodziło tylko o dom. Nie chodziło o pieniądze, które wydałem, ani o czas, który zmarnowałem. Chodziło o wszystko, co doprowadziło do tego momentu, ponieważ w głębi duszy zawsze wiedziałem, że moja rodzina nigdy nie traktowała mnie tak samo, jak traktowała moją siostrę. Ale przekonałam samą siebie, że jeśli będę pracować wystarczająco ciężko, jeśli będę wystarczająco przydatna, jeśli będę wystarczająco dobra, będą mnie postrzegać jako równie ważną. Całe życie próbowałam udowodnić swoją wartość ludziom, którzy nigdy by mnie nie wybrali. A to był tylko ostateczny dowód, ponieważ dosłownie zbudowałem dla siebie dom, a w momencie, gdy został ukończony, wyrzucili mnie, jakbym był niczym. Wyłączyłam telefon i pozwoliłam sobie na wspomnienia. Zaczęło się, gdy byliśmy dziećmi. Moja siostra Lisa była dzieckiem. Nie mogła zrobić nic złego. Jeśli się pokłóciłyśmy, to zawsze była moja wina. Jeśli coś się zepsuło w domu. Lisa mogła kłamać moim rodzicom prosto w twarz. A oni i tak znaleźliby sposób, by zrzucić winę na mnie. Ona jest młodsza od ciebie, Emily. Musisz dawać przykład. Jesteś po prostu trudna. W młodości nauczyłam się, że Lisa nie musi brać za nic odpowiedzialności, ponieważ zawsze oczekuje się, że to ja będę brać wszystko na siebie. Nie potrafię nawet zliczyć, ile razy zgubiła coś ważnego, telefon, portfel, raz nawet paszport, i w jakiś sposób to ja byłam wysyłana, by to naprawić. Ale co najgorsze, nigdy nie była wdzięczna. Ani razu. Nie wtedy, gdy kryłem ją, gdy opuściła zajęcia. Ani wtedy, gdy dawałem jej pieniądze, gdy przejadała swoje kieszonkowe. Ani wtedy, gdy rozbiła mój samochód i okłamała rodziców, że to moja wina. Moi rodzice nigdy nie dbali o sprawiedliwość. Dbali o to, by Lisa była szczęśliwa. Wciąż pamiętam dzień, w którym zdałem sobie sprawę, jak głęboko to sięga. To było lato przed studiami. Oszczędzałem każdy grosz, który zarobiłem w pracy na pół etatu, planując kupić używany samochód. Abym nie musiał polegać na podwózkach. Moi rodzice obiecali, że dołożą się do moich oszczędności, więc pracowałem całe lato, prawie nic nie wydając. Dwa tygodnie przed tym, jak miałem kupić samochód, Lisa rozbiła swój. Nie był to drobny wypadek, następnego dnia samochód został całkowicie spisany na straty. Wróciłem do domu i dowiedziałem się, że rodzice oddali jej wszystkie moje oszczędności na zakup nowego samochodu. Lisa bardziej go potrzebuje, powiedziała moja mama, gdy się z nią skonfrontowałem. Wkrótce wyjeżdżasz na studia. Ona wciąż musi dojeżdżać do szkoły. Byłam tak oszołomiona, że po prostu tam stałam. Nawet mnie nie zapytali, nawet nie udawali, że zastanawiają się nad tym, jakie to niesprawiedliwe. A kiedy powiedziałam im, że jestem zdenerwowana, zachowywali się, jakbym była samolubna, że w ogóle o tym wspomniałam. Jesteśmy rodziną, powiedział tata Emily, kręcąc głową. Zrozumiesz, gdy będziesz starsza. Zrozumiałam, ale nie tak, jak myślał. To był pierwszy raz.
Kiedy się odsunęłam, pierwszy raz, kiedy zdałam sobie sprawę, że nie jestem z nimi bezpieczna, ale nie odcięłam się od nich, nie całkowicie, ponieważ wciąż chciałam wierzyć, że pewnego dnia coś się zmieni, że zobaczą mnie jako równą sobie, że w końcu mnie wybiorą. Kropka. Więc kiedy zasugerowali budowę pensjonatu, pomyślałem, to jest to. To moja szansa na posiadanie czegoś, co jest moje, i dałam się nabrać. Ostra wibracja telefonu wyrwała mnie z powrotem do teraźniejszości, kolejne połączenie. Kropka. Westchnęłam i w końcu odebrałam. To był mój tata. Kropka. Tym razem jego głos był napięty, sfrustrowany. Emily, co się dzieje z domem? Zamrugałam. Co masz na myśli? Wiesz, co mam na myśli. Jego głos obniżył się, jakby myślał, że ktoś może go podsłuchiwać. Lisa nie może się jeszcze wprowadzić. Hydraulika jest kompletnie zepsuta. Ściany są uszkodzone przez wodę. Instalacja elektryczna jest wadliwa, a teraz całe mieszkanie śmierdzi pleśnią, prawie się roześmiałem. Wygląda na to, że powinieneś wezwać wykonawcę. Nastąpiła przerwa. Słuchaj. Powiedział, jego ton zmienił się, jakby starał się zachować spokój. Jeśli coś się stało, musisz mi powiedzieć teraz. Zostawiłaś coś niedokończonego. Czy coś zepsułaś? Zacisnęłam szczękę. Nic nie zrobiłem, tato. To ty zatrudniłeś tego taniego wykonawcę wbrew mojej radzie. Może powinieneś do niego zadzwonić. Kolejna pauza. Nie spodziewał się, że będę twardo obstawać przy swoim. Emily, wiesz, że nie mamy pieniędzy, by to teraz naprawić. To był prawdziwy powód, dla którego dzwonił. Moi rodzice myśleli, że uda im się zmusić mnie do powrotu i posprzątania ich bałaganu. Zamknęłam oczy. Przykro mi, tato, ale to nie moja odpowiedzialność. Cisza. Potem przyszła złość. Emily, nie zachowuj się tak. Nie odpowiedziałam. Nie możesz tak po prostu odejść od swojej rodziny, warknął, podnosząc głos. Wychowaliśmy cię, daliśmy ci wszystko. Odetchnęłam powoli, zaciskając palce na telefonie. Nie, tato. Dałam ci wszystko i skończyłam z tym. Zakończyłem połączenie. Przez kilka następnych dni telefon nie przestawał dzwonić. Dzwoniła mama, tata, nawet Lisa. Niektórzy byli wściekli, wykrzykiwali żądania. Inni próbowali wzbudzić we mnie poczucie winy, udając, że się o mnie martwią. Zignorowałem każdy z nich. Kropka, ale potem ton się zmienił. Zacząłem otrzymywać S M S Y od innych krewnych. Na początku było to kilku kuzynów, którzy tylko sprawdzali, czy wszystko ze mną w porządku. Potem ciotka, następnie wujek, a na końcu moja babcia. Emily Sweetheart napisała: Twoja mama mówi, że ich porzuciłaś i zostawiłaś dom w połowie wykończony. Co się naprawdę dzieje? Zamknęłam oczy. Próbowali zatruć studnię. Nie chodziło już tylko o dom.
Chodziło o dumę. Nie chcieli nikomu przyznać, że dom, który mi odebrali, rozpada się. Potrzebowali kozła ofiarnego. Mój gniew wzrósł jak fala, ale zachowałem spokój. To było dokładnie to, czego chcieli. Reakcji. Powrotu. Kogoś, kto naprawi ich bałagan. Ale tak się nie stanie. Ponieważ teraz, w końcu, prawda zaczynała się przebijać. Kropka I chociaż raz, to nie ja byłam winna. Kropka Nie odpowiedziałam babci od razu. Wiedziałem dokładnie, co się dzieje. Moi rodzice w pośpiechu przepisywali historię, zanim zdążyłam się odezwać. Nie zwracali się już tylko do mnie. Docierali do wszystkich innych, upewniając się, że ich wersja dotrze tam pierwsza. Doskonale mogłem sobie wyobrazić ich narrację. Emily odeszła po tym wszystkim, co dla niej zrobiliśmy. Pozwoliliśmy jej zostać w domu za darmo. Wpadła w furię z byle powodu i zostawiła po sobie zgliszcza. Daliśmy jej wszystko, a ona odpłaciła nam milczeniem. Nikt nie wspomniał o tym, że sfinansowałem całą budowę, ani o tym, że poświęciłem swój czas, energię i oszczędności, aby uczynić ten pensjonat zdatnym do zamieszkania. Nic z tego nie pasowało do ich historii, ponieważ w ich wersji zawsze byłem tym samolubnym, niewdzięcznym dzieckiem. A co najgorsze, wiedziałem, że niektórzy ludzie im uwierzą. Zawsze tak było. Przekręcali prawdę, aż pasowała im idealnie. Ale nie zamierzałem dłużej grać w ich grę. Pozwoliłem więc, by rozdzwoniły się telefony. Pozwoliłem, by es em esy się piętrzyły. Nie angażowałem się. Nie wyjaśniałem. Patrzyłem, jak ekran wypełnia się nieodebranymi powiadomieniami. Po kilku dniach ton wiadomości się zmienił. Krewni, którzy kiedyś wydawali się zaniepokojeni, teraz brzmieli inaczej, mniej pewnie, bardziej pytająco. Coś się zmieniało. I miałem całkiem dobre pojęcie dlaczego. Nie chodziło tylko o to, że moi rodzice tracili nade mną kontrolę. Zaczynali też tracić kontrolę nad domem, który mi odebrali. Zaczęło się od es em es a od ciotki. Emily, kochanie, słyszałam, że pensjonat nie nadaje się do zamieszkania. Ktoś powiedział, że rozprzestrzenia się tam pleśń. Czy to prawda? Wpatrywałam się w jej wiadomość, serce mi waliło. Moi rodzice nie wspominali o tym w swoich gniewnych wiadomościach głosowych. Mówili o problemach hydraulicznych, elektrycznych, ale pleśń. A jeśli pleśń się rozprzestrzeniała, to znaczyło, że to nie była drobnostka. To było coś poważnego. Nadeszła kolejna wiadomość, tym razem od mojego kuzyna. Hej, przypadkowe pytanie. Czy to prawda, że twoi rodzice nie mają pieniędzy na remont pensjonatu?
Słyszałam, że narzeczony Lisy jest wkurzony, bo spodziewali się, że już się wprowadzą. Przełknęłam ciężko. Kropka Miałam przeczucie, że moi rodzice mają kłopoty. Zakładali, że wrócę, by wszystko naprawić. Że poczuję się winna lub zdesperowana na tyle, by znów mnie zaakceptowali. Że po prostu zrobię to, czego chcieli, ale tak się nie stało. Kropka Nie, teraz utknęli z kompletnie nie nadającym się do życia domem, który rozpadał się szybciej, niż byli w stanie go przykryć. A co najlepsze, obiecali go Lisie i jej narzeczonemu, co oznaczało, że po raz pierwszy moja siostra również zwróciła się przeciwko nim. Wiedziałam, że to tylko kwestia czasu, zanim Lisa zadzwoni, a kiedy to zrobiła. Nawet nie próbowała ukryć swojej frustracji. Emily, co do cholery jest nie tak z tym domem, warknęła, gdy tylko odebrałam. Prawie się roześmiałam. Dlaczego mnie pytasz, powiedziałam spokojnie, bo się wzdrygnęła. Tata powiedział, że zajmowałeś się wszystkim, że współpracowałeś z wykonawcami, że upewniłeś się, że wszystko zostało zrobione dobrze. Dopóki tata nie zdecydował się pójść na skróty i zatrudnić własnego człowieka do wykończenia. Może powinnaś go o to zapytać. Kropka Zapadła cisza, po czym z większym wahaniem powiedział. To twoja wina, że pozwolenia nie przechodzą. Kropka Uniosłem brew. Jakich pozwoleń? Lisa wypuściła sfrustrowany oddech. Te na instalację wodno-kanalizacyjną i elektryczną. Powiedzieli, że nie złożyłaś ostatecznych dokumentów i teraz miasto nie chce zatwierdzić pozwolenia na użytkowanie. Zamrugałem. Potem faktycznie się roześmiałam, bo wtedy zdałam sobie sprawę, że moi rodzice zagrali samych siebie. Zawsze zakładali, że będę tam mieszkać. Że to ja będę zajmować się inspekcjami miejskimi, załatwiając kilka ostatnich pozwoleń. Ale gdy tylko mnie wyrzucili, wyrzucili też jedyną osobę, która wiedziała, jak legalnie dokończyć pracę, a teraz miasto nie pozwalało. Potem nikogo nie wpuszczało. To nie mój problem, Lisą, powiedziałem spokojnym głosem. Zaśmiała się ostro, ale nie było w tym humoru. Myślisz, że jesteś taka zadowolona z siebie, prawda? Nie, powiedziałam szczerze. Po prostu uważam, że ty i tata powinniście przemyśleć wszystko, zanim ukradliście mój dom. O mój Boże! Emily, przestań tak dramatyzować, warknęła. Nawet za nic nie zapłaciłaś, Lisą. Czynsz, naprawy, nic. Zapłaciłam za cały dom. Kropka Zapadła długa, bolesna cisza. Niemal słyszałem, jak koła zębate obracają się w jej głowie. Wiedziała, że mam rację. Wiedziała, że gdyby role się odwróciły, gdyby zbudowała coś za własne pieniądze tylko po to, by jej to odebrano, postradałaby zmysły. Ale nie mogła się do tego przyznać. Zamiast tego zrobiła to, Co zawsze. Wściekła się. Mama i tata mówią wszystkim, że ich porzuciłaś, powiedziała chłodno. Że zostawiłaś za sobą bałagan. Powinieneś wiedzieć, że ludzie o tym mówią. Kropka Nie zareagowałem. Chciała mnie przestraszyć, zmusić do powrotu i posprzątania bałaganu. Więc pozwól im rozmawiać, powiedziałem prosto. Kropka Lisa odetchnęła sfrustrowana. Boże, jaka ty jesteś samolubna. Do widzenia. Lisa i ja rozłączyliśmy się. Siedziałem wpatrując się w telefon, czując coś dziwnego, ponieważ wiedziałem, co będzie dalej. Im więcej moi rodzice kłamali, tym więcej ludzi zaczynało zadawać pytania, a odpowiedzi, które otrzymywali, nie podobały im się. Kropka Przez lata malowali mnie jako osobę odpowiedzialną. Tego, który załatwiał sprawy, pomagał, utrzymywał rodzinę. Teraz nagle próbowali zrobić ze mnie czarny charakter, a ludzie zaczęli zauważać niespójności. Kropka Nie zamierzałem z nimi walczyć. Nie zamierzałem się tłumaczyć. Nie musiałem. Bo prawda zawsze wychodzi na jaw i choć raz to nie ja miałem coś do stracenia. Kropka Po tym telefonie Lisa się nie odezwała. Przynajmniej przez kilka dni, ale wiedziałem, że to nie znaczy, że sprawy się uspokoiły. Jeśli już, to oznaczało, że było coraz gorzej. Moi rodzice i siostra nie byli typem osób, które spokojnie przyjmują konsekwencje. Jeśli Lisa zamilkła, to tylko dlatego, że za kulisami próbowała znaleźć sposób na naprawienie sytuacji bez przyznawania się do błędu. Nie miałem zamiaru dać im satysfakcji z pierwszego kontaktu, a potem, tak jak się spodziewałem, telefony zaczęły się ponownie od przypadkowego wujka, z którym ledwo rozmawiałem, potem od starszego kuzyna, który mieszkał poza stanem, a na koniec od mojej babci. Wtedy wiedziałam, że sprawy przybrały na sile, ponieważ moja babcia była ostatnią osobą, którą moi rodzice chcieliby w to mieszać. Nie była typem osoby, która ślepo stawałaby po ich stronie. Była ostra, bezsensowna i nie dała się nabrać na wyrzuty sumienia. Dzwoniła do mnie. Oznaczało to, że słyszała całą historię, a przynajmniej ich wersję. Odebrałam. Emily Sweetheart, powiedziała ciepłym, ale stanowczym głosem. Właśnie odbyłam bardzo interesującą rozmowę z twoją matką. Uśmiechnęłam się do siebie. Niech zgadnę, powiedziałam. Powiedziała ci, że ich porzuciłam i zostawiłam za sobą katastrofę. Coś w tym stylu powiedziała moja babcia. Słyszałam sceptycyzm w jej tonie, ale znam cię od dawna i nie brzmiało to dla mnie dobrze. Odetchnęłam powoli. Co powiedziała, że uciekłeś z powodu głupiego nieporozumienia? Pensjonat jest niedokończony. A teraz twoja biedna siostra i jej narzeczony nie mają gdzie mieszkać i oczywiście ona i twój ojciec są załamani, że się zmieniłaś. Wróciłaś do rodziny. Zaśmiałem się krótko. Czy wspomniała, że zapłaciłam za cały dom? Nastąpiła pauza. W takim razie, sucho, nie. Nie wierzę, że to zrobiła. Oczywiście, że nie. Więc co się naprawdę stało?
Zapytała babcia. Po raz pierwszy powiedziałam komuś całą prawdę. Opowiedziałem jej, jak moi rodzice zachęcali mnie do budowy pensjonatu, obiecując, że będzie mój. Kropka, jak wykorzystałem własne oszczędności i spędziłem miesiące zarządzając budową, wybierając materiały, upewniając się, że wszystko jest idealne. A potem, gdy tylko został ukończony, oddali go Lisie. Babcia mi nie przerywała. Raz tylko słuchała, a kiedy skończyłem, wypuściła powolny, miarowy oddech. Nisko powiedziała w końcu. Tak, mruknąłem. Kropka I niech zgadnę, kontynuowała, spodziewali się, że wrócisz, gdy tylko wszystko zacznie się sypać. Bingo. Nastąpiła przerwa. Potem coś powiedziała. Nie spodziewałam się, że przyjdziesz na niedzielny obiad. Kropka Zamrugałem. Co to będzie dla wszystkich? Tam, powiedziała z nutą rozbawienia w głosie. Myślę, że nadszedł czas, aby wszyscy usłyszeli twoją stronę, powiedziała babcia. Kropka Zrobiłem pauzę. Nie chodziło o to, że bałam się rodziców. Już dawno nie potrzebowałam ich aprobaty. Ale konfrontacja z nimi na oczach całej rodziny? To była zupełnie inna historia. Babciu, nie jestem pewna, czy tego chcę, przyznałam. Nie każę ci robić sceny, wtrąciła. Po prostu mówię. Niech sami wykopią sobie grób. Pomyślałem o tym i powoli na mojej twarzy pojawił się mały uśmiech. W porządku, powiedziałem. Przyjdę. Kropka Niedzielny obiad celowo pojawiłem się dziesięć minut za późno. Gdy tylko przekroczyłem próg, poczułem zmianę atmosfery. Najwyraźniej słyszeli plotki. Niektórzy rzucali mi zaciekawione spojrzenia. Inni poruszyli się niezręcznie. Byli też nieliczni, moja ciotka, kilku kuzynów, którzy subtelnie kiwali głowami, jakby już znali prawdę. Lisa siedziała sztywno obok naszych rodziców, ze skrzyżowanymi ramionami. Nie patrzyła na mnie. Mama zmusiła się do wesołego tonu. Och, Emily, naprawdę przyjechałaś. Tak, odpowiedziałam, siadając na pustym krześle. Nie dodałam, zaskakujące, prawda? Ale było to dorozumiane. Kolacja rozpoczęła się od sztywnej rozmowy, w której napięcie trzeszczało pod każdym słowem. Było tak gęste, że można je było kroić nożem. A potem, gdy kończyliśmy posiłek, moja babcia, niech ją Bóg błogosławi, odstawiła kieliszek i zwróciła się do Lisy. Więc Lisa powiedziała, jak idzie budowa nowego domu? W pokoju zapadła cisza. Lisa zacisnęła szczękę. Wciąż borykamy się z kilkoma problemami, mruknęła. Mój tata szybko się wtrącił. Nic poważnego, powiedział z uśmiechem. Lisa uniosła brwi. Jakie problemy? Lisa rzuciła mu ostre spojrzenie, ale mój tata oczyścił gardło i odpowiedział. Tylko kilka problemów hydraulicznych, kilka usterek elektrycznych, naprawdę nic wielkiego. Drobne opóźnienia. Prawie roześmiałam się na głos. Drobne opóźnienia. Tak to nazywali. Wtedy babcia zwróciła się do mnie.
Emily, kochanie, powiedziała, czy to nie ty nadzorowałaś tę budowę? Wszystkie oczy przeniosły się na mnie. Wzięłam powolny łyk ze szklanki. Zanim ją odstawiłam. Byłam, powiedziałam spokojnie, dopóki tata nie zdecydował się sprowadzić tańszego wykonawcy za moimi plecami, aby obniżyć koszty. Kropka. Przerwałam, po czym dodałam, wzruszając ramionami. Ostrzegałam go, że to błąd, ale co ja tam wiem. Kropka. Zapadła głucha cisza. Policzki Lisy zarumieniły się na czerwono. Fałszywy uśmiech mojej mamy osłabł. Tata wyglądał, jakby chciał eksplodować. Ale nie powiedzieli ani słowa, bo nie mogli. Wiedzieli, że mówię prawdę, a teraz wiedzieli też wszyscy inni. Szept zaczął się szybko. Ciotka pochyliła się, mrucząc coś do kuzyna. Kropka. Wujek potrząsnął głową i mruknął. Niewiarygodne. Kropka. I tak po prostu stracili kontrolę nad nar. Bez względu na to, ile historii wymyślili, bez względu na to, jak próbowali zmienić przeszłość, szkody zostały wyrządzone. Prawda wyszła na jaw. Po kolacji czułem się lżej niż przez ostatnie miesiące. Nie było krzyków, nie było konfrontacji. Po prostu powiedziałam prawdę i to wystarczyło. Rodzice do mnie nie zadzwonili. Lisa też nie. Cisza była wymowna, opad opadł. Po raz pierwszy w życiu nie czułem, że to ja przegrałem.